Niedziela to oczywiście bardzo dobry dzień, żeby wybrać się do kina, ale to także bardzo dobry dzień, żeby wybrać się do teatru, na przykład do Teatru Żydowskiego. I my właśnie o Teatrze Żydowskim i o nowej sztuce, która w miniony piątek miała swoją premierę z naszym kolejnym gościem, aktorem i reżyserem Robertem Talarczykiem. Dzień dobry.
Kłaniam się nisko.
Wspaniale, że jesteś, dzięki.
Ja też dziękuję za zaproszenie.
I jak emocje po premierze?
Buzują ciągle jeszcze. Jesteśmy po dwóch spektaklach, dzisiaj trzeci, potem za miesiąc kolejne. No, przyjęcie bardzo gorące, więc mam nadzieję, że to będzie spektakl, który wejdzie na dłuższy czas w repertuar Teatru Żydowskiego.
Dziedzictwo. Co to za sztuka?
To jest sztuka, która została skrojona z dwóch powieści Singera, Dwór i Spuścizna. Zrobiliśmy tę adaptację wspólnie z Remkiem Grzelą, a do tego wszystkiego jeszcze mieliśmy 10-odcinkowy serial napisany przez Krzysztofa Teodora Toeplitza, tego od 40-latka, od Gorączki z Agnieszką Holland. No i z tego wszystkiego musieliśmy skroić rzecz, która się nadaje na scenę. Mam nadzieję, że się nadaje, że to się dobrze ogląda. To ma taką konstrukcję filmową. No przede wszystkim Singer i 75-lecie Teatru Żydowskiego. Ten spektakl uświetnił ten czas. Gołda Tencer również występuje w tym spektaklu.
Pozdrawiamy oczywiście Gołdę.
Serdecznie już po raz kolejny powtórzę, mówię na nią cesarzowa żydowska, ona się <laughs> śmieje, jak do niej tak mówię. No ale to jest taka figura w polskim teatrze, że po prostu trzeba ją wynosić na piedestał, na pomniki i niech trwa i gra, występuje na scenie i prowadzi tę scenę i w końcu niech dostanie nowe lokum, bo wiemy, że Teatr Żydowski od 10 lat się tuła po różnych miejscach w Warszawie i wciąż nie ma swojej stałej sceny.
To był pomysł Gołdy właśnie, żeby wystawić tę sztukę?
To był pomysł Gołdy, która miała ten scenariusz właśnie od żony Toeplitza od paru lat. W świecie filmowym nikt o tym nie wie, no ale to jest sensacja. To jest po prostu dobrze napisany, skrojony, 10-odcinkowy serial w dobie lalki, która za chwilę wchodzi i kinowa, i telewizyjna.
Czekamy, tak jest.
Tak, no to jest taka opowieść, bo to jest opowieść właśnie, przepraszam za słowo, w stylu Nocy i Dni, Ziemi Obiecanej, lalki rzeczonej, to dziedzictwo. No i myśmy to przenieśli na scenę, ale może znajdzie się jakiś reżyser filmowy, który będzie chciał z tego zrobić 10-odcinkowy serial, bo to jest fascynująca historia o Żydach XIX-wiecznych, po powstaniu styczniowym do początku XX wieku, czyli mniej więcej jak w Lalce. Jest tam taka postać, która jest podobna do Wokulskiego, którą ja mam przyjemność grać wspólnie z Jurkiem Walczakiem, który się bogaci w tym świecie żydowskim, przejmuje majątki po Polakach, a ciągle stara się w jakiś sposób być wprawie ze swoją tradycją, judaizmem, no ale coraz bardziej jest nieszczęśliwy. Im bardziej jest bogaty, tym bardziej jest nieszczęśliwy, jak to w życiu.
No właśnie, bo to jest w ogóle podwójna premiera dla ciebie. Z jednej strony reżyserujesz, z drugiej strony grasz główną rolę wymiennie z Jerzym Walczakiem.
Tak. Zmusiła mnie Gołda ten cel, bo ja nie chciałem.
<laughs> Jej się nie odmawia.
<laughs> Nie się nie odmawia, to było, jak mówiłem kiedyś, polecenie służbowe. Ona mówi, będziesz to grać? Ja mówię, ale Gołda, ja to reżyseruję, to jest potężny spektakl, 30 osób. No, nie będziesz grać z Jurkiem na spółę i koniec. No i tak się wydarzyło, w piątek ja zagrałem, Jurek wczoraj gra też dzisiaj, więc trzymam za niego kciuki.
No dobrze, w takim razie jak sobie to wymyśliłeś, jak sobie to opracowałeś, poza tym, co fabularne i o czym przed chwilą rozmawialiśmy?
Wiesz co, to jest taka opowieść bardzo z jednej strony epicka, opowiadająca pewną sagę rodzinną. Z drugiej strony mam nadzieję, że jest atrakcyjna i wizualnie, bo mamy przepiękną scenografię Dagmary Walkowicz, wizualizację Natana Berkowicza, genialne światło Kasi Łuszczyk, ale też bardzo ważnym elementem jest choreografia, ruch sceniczny, który przygotował Kuba Lewandowski. Do tego przejmująca muzyka Hadriana Filipa Tabęckiego. Tak teraz zareklamowałem wszystkich twórców.
Ale trzeba, oczywiście.
Ale oni są naprawdę z ekstraklasy i to się moim zdaniem świetnie ogląda. Przepraszam, że tak nieskromnie mówię. Ja już nie mówię o robocie reżyserskiej, tylko o ich pracy. I to jest bardzo piękny, wizualny spektakl z 30 aktorami, z Gołdą w finale, z niesamowitą, właśnie mówię, scenografią, wizualizacjami i światłem, i ruchem aktorów. Więc już abstrahując od tego, czy to się opowiada, nie opowiada, czy się chce jakby śledzić tych bohaterów, to na pewno się to świetnie, fantastycznie ogląda.
Zawsze lubię pytać twórców tuż po premierze, co wyciągnęli dla siebie, tak prywatnie, z pracy nad danym spektaklem.
Wiesz co, to polecenie służbowe Gołdy, żeby być na scenie, pokazało mi, jak świetnym zespołem jest zespół Teatru Żydowskiego, ponieważ ja tam jestem w środku.
<laughs>
Inaczej jak się obserwuje siedząc na widowni i ich reżyserując, a inaczej jak się wchodzi w środek i ma się ich obok siebie na bliskość 20 centymetrów czasem. I oni są fantastyczni, mają niesamowitą odwagę, ale też kontakt z drugim człowiekiem, z aktorem. Są bardzo pokorni, ale też pewni swego, jak wiedzą, dokąd podążają. Więc dla mnie to jest odkrycie, że aktorstwo może bywać czasem przyjemne, niekoniecznie tylko w monodramach, jak w przypadku Byka, o którym mówiliśmy poza anteną.
Tak jest. Za chwilę o byku jeszcze wspomnimy, bo koniecznie trzeba zobaczyć ten monodram dla tych Państwa, którzy jeszcze nie widzieli. Natomiast dla kogo jest dziedzictwo? Kogo zapraszamy do Teatru Żydowskiego?
Wiesz co, to jest bardzo współczesna rzecz. Z jednej strony no, to jest dla tych wszystkich, którzy lubią takie opowieści, właśnie sagi rodzinne, którzy pójdą do kina na lalkę, którzy oglądali Noce i dni.
A z drugiej strony to jest taka opowieść, która pokazuje, że ten świat Singera, wymyślony te kilkadziesiąt lat temu, a jeszcze zanurzony w świecie sprzed stu kilkudziesięciu lat, on bardzo rezonuje z tym, co dzisiaj, bo to są ludzie, którzy poszukują w tym współczesnym świecie różnych rzeczy. No dzisiaj my się zmagamy, nie wiem, ze sztuczną inteligencją, z tą nowoczesnością, która nam wchodzi w komórki, w ekrany telewizorów, ekranów komputerów i tak dalej, i tak dalej. A tam jest jakby ten przemysł, który się pojawia i do którego muszą się oni odnieść i muszą w jakiś sposób się do tych czasów dostosować. A z drugiej strony też, i to jest, myślę, najciekawsze, że ci bohaterowie w pewnym momencie, odseparowując się od swojej tradycji, niektórzy, to nagle zrozumieją, że ta duchowość jest bardzo istotna, że to skąd jesteśmy, jakie są nasze korzenie, ale też czego pragniemy w życiu, a zapomnieliśmy za tą pogonią właśnie, nie wiem, za pieniędzmi, za karierą, że to jest najistotniejsze. I oni też w pewnym momencie wracają do tego, co ich ukształtowało. Jeden z głównych bohaterów wraca do synagogi, żeby zrozumieć, skąd przyszedł i zanegował całą swoją żydowskość i do niej w jakiś sposób wraca. My też to mamy, nie? W dzisiejszych czasach, że my jak się cofamy, obracamy się, kurczę, po co my tak gonimy, nie?
No pewnie, że tak.
Skąd my jesteśmy? Skąd my przyjechaliśmy do tej Warszawy? Gdzie jest nasz dom? Gdzie jest nasza tradycja i kultura?
Dziedzictwo na afiszu Teatru Żydowskiego, zapraszamy. Natomiast na afiszu z kolei Teatru Studio w Warszawie, w Pałacu Kultury i Nauki mamy Twojego byka. To jest koprodukcja warszawsko-śląska.
Mhm. Mhm. Koprodukcja warszawsko, śląsko, wrocławsko, krakowska.
A nawet tak szerzej.
Tak, bo ja to gram przede wszystkim w Teatrze Studio, bo to była premiera i to dzięki uprzejmości Romka Osadnika, dyrektora, który wymyślił, żeby zrobić tu premierę. Wspólnie ze Szczepanem Twardochem ją popełniliśmy w Teatrze Studio.
No ale to jest świetne, naprawdę. Jeżeli Państwo nie widzieli, to zdecydowanie zapraszam.
Dzisiaj gram o 15:30. Jakby co?
Uuu, to ty rzeczywiście nie masz wolnych przebiegów.
Nie mam, ale potem jest przerwa. Więc zrobiliśmy tutaj w Teatrze Studio, ale gramy oczywiście w Teatrze Śląskim. Gramy we Wrocławiu i gramy czasem w Krakowie, w Łaźni. We Wrocławiu gramy w samym rynku w Instytucie Grotowskiego, teraz 14-15 na Walentynki, tam to gram. No więc bujam się po Polsce, zagraliśmy już 150 kilka, zawsze mówię w liczbie mnogiej, chociaż ja to gram, ale tam jest cała ekipa oczywiście. 150 parę razy, no i cieszy się to dużym powodzeniem. Ja uwielbiam to grać w Warszawie, bo mogę sobie w Pałacu Kultury w samym środku Warszawy powiedzieć, jak ja was nienawidzę, wy warszawskie yny. <laughs>
Ale rozumiem, że to jest takie z uśmiechem.
No to jest takie prowokacyjne oczywiście, bo ja raczej, Szczepan to tak napisał, że my się nabijamy z tej Warszawki, nie z Warszawy jako takiej, co jest urocze, ponieważ ludzie przychodzą po spektaklu Tam jest parę jeszcze więcej gorszych rzeczy pada na temat właśnie Warszawy i Warszawki.
Mhm, mhm.
I jedna osoba na 10 mówi, a dlaczego pan nas tak nie lubi? I to jest ta, ja już wiem, że to jest ta osoba, która jest z Warszawy, która się tu urodziła i tak dalej. Ale te 9 pozostałych mówi, ja też nie jestem z Warszawy. Dobrze im pan dokopał.
<laughs> No jest coś w tym, że jednak mieszkańcy Warszawy w 70% tak naprawdę z tej Warszawy nie są. Zapraszamy na Byka oczywiście także. Rozmawiałem z Marianną Dufek, naszą bardzo dobrą znajomą, i właśnie mówiłem, że dużo u nas tu w Warszawie robisz, ale Marianna pogroziła palcem i powiedziała, ale pamiętaj, że Talarczyk to jest jednak nasz, to Ślązak jest.
Mhm. No tak, jak ja mówię o tym, że lubię Warszawę bardzo i lubię tu przyjeżdżać, to moi bracia Ślązacy mówią, że się puknij w łeb, ty jesteś Ślązok, masz wracać natychmiast, nie siedź tam za długo w Warszawie.
Fajny czas w twoim życiu, prawda? Tak, artystycznie.
Fajny. Tak, bardzo, bardzo fajne. Czy jest intensywny w sensie tego jeżdżenia Katowice-Warszawa i to jest trudne. Właśnie ostatnio rozwaliłem auto jadąc do Warszawy.
Ale o tym marzyłeś przecież całe życie.
Ja to lubię, nie? Tak jak śpiewali Rolling Stonesi, it's only rock and roll, but I like it.
Mhm.
Więc lubię to, lubię, ale no to nie wiem, dokąd mnie to zaprowadzi i gdzie pofruniemy dalej, natomiast no dzieje się, nie? I niech się dzieje dalej.
Proszę Państwa, Dziedzictwo, nowy spektakl Teatru Żydowskiego w reżyserii Roberta Talarczyka, a także w głównej roli Roberta już na afiszu. Serdecznie zapraszamy na Byka do Teatru Studio także. Dobrej niedzieli dla Ciebie.
Dziękuję wzajemnie.
Dzięki.